Dzień dobry Państwu, Paweł Wiechno. Mam e, ogromną przyjemność zaprosić Państwa na wydarzenie organizowane przez P Z W L Wydawnictwa Lekarskie. Przez Warszawski Oddział Polskiego Towarzystwa Onkologicznego wspólnie z Kliniką Nowotworów Układu Moczowego Centrum Onkologii w Warszawie. Celem wydarzenia jest przybliżenie problemów onkologii urologicznej. Cały cykl nosi tytuł Akademia Onkologii Urologicznej. Proszę Państwa, w onkologii urologicznej, zresztą jak w całej onkologii, bardzo szybko i dynamicznie zmienia się sytuacja, zmieniają się dostępne metody leczenia, zmieniają się dostępne opcje terapeutyczne, dostępne sposoby diagnozowania pacjentów. I naprawdę dość trudno jest nadążyć osobom zajmującym się onkologią za tym, co najnowsze, za tym, co najlepsze dla pacjenta. Naszym celem jest przybliżenie postępów onkologii urologicznej w ostatnich latach i najwłaściwszych standardów postępowania z pacjentem chorym na nowotwory wywodzące się z układu moczopłciowego. Cały cykl wydarzeń zajmie nam dwa miesiące. dwudziestego września spotykamy się w Katowicach, czwartego października w Lublinie, dwudziestego piątego października w Białymstoku, a dwudziestego drugiego listopada w Poznaniu. Serdecznie Państwa zapraszam. Będziecie Państwo mieli możliwość spotkania się z dobrymi specjalistami w dziedzinie onkologii urologicznej. Mam nadzieję, że formuła spotkania, spotkania kameralnego, pozwoli Państwu na swobodne zadawanie pytań oraz na dyskusję na nurtujące tematy związane z leczeniem pacjentów chorych na raka stercza, chorych na raka gruczołu krokowego, czy też na raka pęcherza moczowego, czy jąder.